Witajcie kochani. Dzisiaj przed Wami haul zakupowy. Myślę, że z elementami ulubieńców. No, tak mi się wydaje, ponieważ wiele z tych produktów kupiłam już kolejny raz. No i są moimi ulubieńcami, a ja nie nagrywam tych ulubieńców każdego miesiąca, ponieważ jestem stała w uczuciach i niestety y, musiałabym co miesiąc mówić praktycznie to samo. A Wy pewnie byście nie chciały tego słuchać. Więc y, dobrze. Zacznę od y, takich zakupów w Rossmannie. Byłam ostatnio z moją mamą, bo zabrakło nam raptownie wszystkiego. Ja ogólnie do Rossmanna chodzę w Szczytnie, ponieważ tam mam bliżej na zakupy, wiadomo, nie targam z Olsztyna, ale małe perełki są tutaj też, więc dobrze. Właśnie, kilku rzeczy zapomniałam ze Szczytna wziąć. I to jest właśnie wada, bo jak ja na, na przykład sobie wymyślę, że przyjadę do Olsztyna i nagram, i potem mi się połowa rzeczy przypomina, czego zapomniałam, a co chciałam Wam pokazać. I potem mówię, a to nie, to nie ma sensu nagrywać. To następnym razem. I, to, i tak się to wlecze, wlecze, wlecze. Więc e, przepraszam. Dobrze, zaczynajmy. E, zacznijmy od e, płynów do mycia naczyń. <laughs> Haha, nie, do mycia ciała. E, ja z moją mamą, zresztą cała nasza rodzina, uwielbiamy Dove. Pachną cudownie, mlecznie, przepięknie. Więc dwa takie pyszne, piękne, pyszne, <laughs> no pyszne, bo pięknie pachną, e, ogromne płyny pod prysznic e, są. Jedna to jest cream oil, a ta naturalna to wszystkie już pewnie znacie to. No cudownie pachnie. Więc dwa takie duże płyny. E, jeszcze dodatkowo wzięłyśmy, ponieważ była w ogóle w Rossmannie w ten weekend było bardzo dużo promocji, bardzo dużo. Ja byłam aż sama w szoku, ponieważ za niektóre produkty płaciłam podwójną cenę, yy, więc naprawdę się opłacało tym razem iść i zrobić większy zapas kosmetyków. Tak więc Nivea, kremowy żel pod prysznic. Bardzo tani, a pachnie przepięknie, pojemność, moje drogie, to jest pięćset mililitrów. Czego tu brakuje? Znacie odpowiedź. No czego? Pompki, wiadomo. Szkoda, że wszystkiego nie ma z pompką, to by było cudownie. Tylko myję dzisiaj tik, tik. To tak fajnie wygląda. Strasznie mnie dzisiaj nos kręci, strasznie, po prostu. Dobrze, kolejny produkt, który nam się skończył. E, faktycznie mi też się skończył, ale to sobie tam już kupię. Jest to szampon do włosów z L'oreal Elseve. I to jest kryształowy blask i aksamitny dotyk.
Rzekłabym, że ja to pierwszy raz widziałam, ale coś mi się kojarzy, że już to gdzieś widziałam. Że to nie jest jakaś nowość. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale czy to jest nowość, czy to jeszcze, jeszcze taka inna, bo, bo wiem, że to jest kryształowy blask, a tam był jakiś lodowy blask, czy coś takiego. No ale duże opakowanie. Pachnie przepięknie. E, jeszcze nie myłam włosów w tym, więc e, zobaczymy, jaki będzie efekt. Faktycznie będą lśnić. Bo w ogóle moje włosy są się troszeczkę matowe, ale może tutaj tak nie widać, bo światło mi pada. Ale przydałoby mi się, przydałoby mi się odświeżenie tego koloru. Dobrze, tutaj odstawiam, ale muszę wspomnieć, to już jest puściutkie, ale musiałam to zatrzymać, ponieważ przepiękny szampon do włosów yy, z Ziai. Maziajki, maziajki! Przepiękny po prostu zapach. Pachnie guma, guma balonowa. Mojej e, kochanej Julitce e, zawiozłam płyn do mycia, żel pod prysznic. Ona chciała szampon, źle zrozumiałam. No ale tak czy inaczej, czy to ciało, czy to włosy, gumą, gumą, gumą balonową pachnie, to jest coś, coś cudownego, sama słodycz. Jest już bardzo późno, więc nie, nie zwracajcie uwagi, że ja się pultam. Po prostu lećmy dalej. E, pomyślicie, że jestem jakaś, jakimś freakiem <laughs> mydlarnym. E, ale nie mogłam. Nie mogłam tego nie kupić, tym bardziej, że e, już mi się skończyło mydło w Szczytnie, więc Palmolive, ukochany mój z kokosami. Kokos i mleczko nawilżające. Cudowne, po prostu cudowne. E, ten zapach mogłabym tak pachnieć non stop, no ale wiadomo, zapach się nie utrzymuje. Takie perfumy mogłabym mieć. O, takie perfumy bym mogła mieć. Tak, a propos perfum. E, ciekawe, czy byście zgadły, które są moje ukochane. Laura to już wiedziała od razu, jak powiedziała mi, że e, kupiłam sobie nowe perfumy. To C K Into You. W Rossmannie moim zdaniem są najtaniej. Jeżeli chcecie kupić C K Into You Summer, to na pewno, e, to na pewno w Rossmannie będzie najtaniej. Ja za tą buteleczkę, to jest sto mililitrów, zapłaciłam dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Myślę, że to nie jest aż taki majątek. Tym bardziej, że to jest mój ukochany zapach. Po prostu uwielbiam. Tym bardziej, że no stoją buteleczki na półce, no ale jak wakacje przyszły, a Marzenka jest bez C K Into You, no nie może być. Po prostu musiałam sobie to kupić. Musiałam, musiałam, musiałam. A propos jeszcze zapachów, e, mój kochany dezodorant Dove. Przez, kiedyś używałam tylko antyperspirantów w sztyfcie. Od jakiegoś roku, półtorej używam tylko tego.
Ten należy do mojej mamy, więc odrzućmy. Ten zapach, ta formuła antyperspirantu pasuje mi najlepiej. I co lepsze, w Rossmannie w tym momencie ten dezodorant, jest to ta normalna gramatura, bo jest, są jeszcze takie ekstra, troszeczkę większe, kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja przepraszam, nie, tych wszystkich cen z płynów ja Wam nie zapamiętałam, ale to mi się ewidentnie rzuciło w oczy. Więc siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego zapamiętałam? Ponieważ ostatnio kupowałam ten dezodorant tej gramatury za trzynaście. Więc tak, tak naprawdę no, oszczędność jest. Tak naprawdę można dwa w to miejsce kupić. Tak prawie. Tak prawie. Dobrze. Kolejną rzeczą, również zapachową, to jest krem z Oriflame. Ja z Oriflame i z Avonem tak niekoniecznie my się lubimy, ponieważ no produkty, ja nie lubię specjalnie produktów z tej firmy, z tych firm katalogowych, ale mam tak przesympatyczne osoby, które zamawiają, które są konsultantkami, że ja po prostu muszę zawsze coś zamówić. I czasem wynajdę coś ciekawego. Właśnie ten kremik do rąk z mango. Ja mam manię smarowania rąk kremem. Bardzo szybko mi się wysuszają. Co chwilę czy myję ręce, czy coś, czy obsługuję jakieś papiery, czy coś, to po prostu kremuję co chwilę. I ten kremik e, spisuje się. No ja nie, nie będę mówiła, że jest cudowny, jakiś rewelacyjny, po prostu taki mój mały mini zakup z Oriflame'u. I z Oriflame'u również mam mój ukochany już e, błyszczyk. Jest to watermelon, czyli e, smakuje i pachnie jak arbuz. I tak, to jest taki śmieszny paradoks, ponieważ ja nienawidzę arbuza. Po prostu nienawidzę. Czekajcie, zerknę, ile tam jest minut. Z siedem. Okej, mówię dalej. Pewnie podzielę sobie ten filmik. Tak, podzielę. Yy, I pachnie przepięknie. Daje cudowny połysk. Możecie zaraz zobaczyć. Ciekawe, czy będzie widać. Ostatnio tak naprawdę cały czas mam tylko takie żelowe błyszczyki, e, bez szminek, chociaż bardzo mi się podobają matowe usta, ale jakoś jak ostatnio mam fazę na klejące. Znaczy one nie kleją, tylko tak ładnie świecą, lśnią. E, to jest taki bardziej świeży look? No nie wiem, mi się podoba. E, a propos jeszcze błyszczyk, błyszczyków, szminek i takich tam. E, dzwoni mój brat, ja mu nie otworzę. Jest już godzina dwudziesta trzecia prawie. Muszę mu otworzyć. Muszę.
Ale jestem dobra siostra. Otworzyłam i pewnie zaraz mi tu wejdzie i zacznie gadać, bo był na meczu. E, więc tak, e, co ja mówiłam? Aha, o, o błyszczykach. Pewnie a. Więc tak, mój ukochany przez ostatni czas to jest z Topshopu. Już Wam mówię numerek, nie powiem Wam. Ale to jest ten taki koralowy, brzoskwiniowy. E, szminka, błyszczyk z Nivea Vitamin Shake. To jest cudowne owocowe szaleństwo. Ostatnio mam, miałam strasznie spierzchnięte usta i przez wiatr, wiadomo, oblizywałam się bardzo dużo i jedyne, co mnie uratowało, to Blistex. Na temat tej firmy e, chyba zrobię osobno post, bo, ponieważ ma kilka rewelacyjnych produktów i chyba warto je poznać, ponieważ e, wydawało mi się, że nie wyleczą moich ust, a jednak jeszcze mam jedną taką fajną pomadkę z Blistexu i, i też Wam później pokażę. To już wszystko razem. Jeżeli chodzi o błyszczyk, kolejny błyszczyk to, <laughs> przepraszam bardzo, że taka mania, ale no cóż, to jest z Joko, numer J dziewięćdziesiąt dwa. Już jest to taki kolor e, nut, troszeczkę w brąz padający. Śliczny kolor. E, jeżeli ja go z rana, bardzo często z rana e, stosuję, ponieważ bardzo tak naturalnie, delikatny połysk nadaje. Jeżeli chodzi o maskarę, moim ostatnim faworytem, e, a raczej z braku laku, <laughs> e, ponieważ dostałam ją na... Muszę to wytrzeć. O, piżamę wytarłam. Luz. E, a <laughs> wydałam, że mam dół od piżam. <laughs> Ale taki, je, taki jest, przepraszam. Tutaj mam, jestem jako tako ubrana, a na dole mam piżamę. <laughs> Dobra. E, <laughs> z L'Oreal. To jest Mega Volume Collagen dwadzieścia cztery godziny. I mam ją teraz na sobie. Moim zdaniem e, trochę skleja rzęsy, nadaje trochę ciężki wygląd, no ale jak już powiedziałam, e, z braku laku, dobry kit. E, dobrze. Kolejną rzeczą to jest e, szminka z L'Oreal, to jest ta najnowsza. Jest to numerek zero trzy Lovely Rose. O, dodaje piękny różowy, e, taki laleczkowaty mm, kolor. Mam nadzieję, że cokolwiek widać, ponieważ e, nie mam pojęcia. Mam zasłonięty cały, e, cały ekran. Kolejny ulubieniec, e, już nie nowość, to jest e, blush Mimimi i jest to koralowy. Przepiękny, mam w tym momencie na sobie.
O, taki kolor. Trochę podpędzam, ponieważ mój brat już stoi. Jacek, możesz wejść? E, ponieważ już mój brat wszedł e, i tak już mi przerwałeś, musiałam przerwać, pójść, od, otworzyć ci, więc chodź, możesz się chociaż przywitaj. No, no.
Nie, nie wyjściowy jestem.
Niewyjściowy jesteś, może nie, niewyjściowa godzina jest. Chociaż wygrali mecz? Ci co mieli? Dobra. E, kolejnym ulubieńcem to jest e, z Rimmela korektor. Tak ja go mam i ci nie oddam. E, <coughs> ponieważ moja mama uwielbia ten korektor i Jacek zawsze się mnie pyta, gdzie on jest. E, więc dobrze. To jest korektor bardzo lekki, e, pod oczy. Nic więcej nie będę mówić. Kolor bardzo mi pasuje, ponieważ te z Maka ostatnio są dla mnie za... Właśnie mi ten... Nie włączaj, bo, bo tam jeszcze korki nam wysiądą na, na świętą noc, więc nie włączaj, poczekaj chwilę. E... Mak jest na chwilowo dla mnie za ciemny, więc używam tego. E, kolejna nowość to lakier do paznokci Joko, kolor miętowy, jakże modny w tym sezonie. I to jest numer J sto czterdzieści siedem. I oczywiście jeszcze zapomniałam, tak. Oczywiście puder A A zawsze jest. <laughs> Puder A A i stwierdzam fakt, że rozświetlający i matujący miód to dwa różne kolory, więc ja się przemęczyłam przez dwa tygodnie z matującym. Nigdy więcej, rozświetlający jest już cały pełny i starczy mi na kolejne kilka, kilka tygodni. Dobrze, co jeszcze zapomniałam? Oczywiście kozie mleko, dwójeczka, kremik na noc z Joko. Nowość, ja jeszcze tylko wcześniej nie widziałam. Jest to J, J dwa sześć dwa. Jest to bronzer. Dość ciemny, ale jeżeli dobrze się, jak to się mówi, trzepie pędzel? <laughs> To tak dziwnie by zabrzmiało.
Zaapikuj.
No tak, że po prostu nie trzeba dużo brać, żeby wykonturować sobie buzię. Dobrze, i jeszcze ostatnia rzecz z takich kosmetycznych to peeling czekoladowy gruboziarnisty z Ziai. Pachnie cudownie i ostatnio mi, bardzo mi się przy-, przydał, ponieważ mi schodziła skóra z nóg, z ramion od zbyt szybkiego opalenia, więc ten peeling sobie rewelacyjnie z tym poradził. Patrzę, chyba już wszystko powiedziałam.